Twierdza Polkowice zdobyta, mówił po sobotnim meczu z Sandecją Nowy Sącz trener Górnika Polkowice Dominik Nowak. Na stadionie przy Kopalnianej lepsi okazali się rywale, którzy ograli zielono-czarnych 2-1. Piłkarze z Polkowic doznali pierwszej porażki u siebie w tym sezonie, mówi trener Dominik Nowak.
Zagraliśmy zbyt mało agresywnie w środku, a już nawet po odbiorze piłki brakło przetrzymania. Troszeczkę zawiedliśmy, jeżeli chodzi właśnie o to utrzymanie piłki, a w związku z tym łatwo się pozbywaliśmy, zbyt szybko chcieliśmy się przedostać długim podaniem, gdzie przy rosłych obrońcach dobrze grających głową było to trudne. Na pewno nie możemy rozpaczać, trzeba wyciągnąć wnioski z tego pojedynku. Cieszy to natomiast, że graliśmy do końca, próbowaliśmy przynajmniej strzelić tą honorową bramkę, to nam się udało. Tak jak mówię, no nie ma co tutaj dużo dywagować, trzeba to spotkanie przeanalizować spokojnie, racjonalnie na to wszystko spojrzeć i wziąć się do pracy w tygodniu. Czeka nas następny pojedynek. Kiedyś twierdza Polkowice musiała upaść, dzisiaj upadła. Musiał taki moment nastąpić. Szkoda.
Mecz od początku był chaotyczny, a z murawy wiało nudą. Dopiero w 22 minucie goście zdobyli prowadzenie po bramce Jana Frolicha. Przed przerwą mogli wyrównać miejscowi, ale kilka razy zakotłowało się pod bramką gości. Jednak gol nie padł, za to drugą bramkę zdobyła Sandecja. Jej autorem był Konrad Cebula. Górnika w tym dniu stać było jedynie na honorowe trafienie. W doliczonym czasie gry na 2-1 bramkę strzelił Mateusz Piątkowski.